Fame MMA, organizacja znana z organizowania walk freak fightowych, wprowadza istotne zmiany, które mają na celu zwiększenie zaangażowania kibiców w proces tworzenia karty walk. Zgodnie z nowymi zasadami, to właśnie widzowie będą mieli wpływ na to, którzy zawodnicy wezmą udział w nadchodzących galach. Takie podejście jest innowacyjne i ma na celu zacieśnienie relacji między organizacją a jej fanami, co może przynieść korzyści zarówno dla obu stron, jak i dla samego wydarzenia. W ramach tego nowego modelu kibice będą mogli głosować na zawodników, którzy mają wystąpić w walkach. Z założenia z 10 nominowanych zawodników wyłonionych zostanie 8, którzy przejdą do ćwierćfinałów. To oznacza, że decyzja o tym, kto zmierzy się w klatce, będzie w dużej mierze zależała od preferencji społeczności fanów. Taki system głosowania nie tylko angażuje kibiców, ale także może wpłynąć na popularność i zainteresowanie poszczególnymi zawodnikami.